Nie mam profesjonalnego, wojskowego ani turystycznego plecaka ze stelażem, z kominem, czy jak zwał, tak zwał, nie znam się na tym. Nie znam się na gadżetach, mam za to bardzo pojemny, wielki plecak typu worek marynarski. Już kiedyś go używałem podczas dwudniowej wyprawy na nocowanie w górach. Zaletami jego jest, no, <laughs> poza ceną, stać mnie na droższe, natomiast nie widzę potrzeby. No, zaletami tego jest po prostu pojemność. Wszystko tam się zmieści, namioty, śpiwory, karimaty, a nawet inny mniejszy plecak i tak też zamierzam zrobić. W tej chwili tam wrzuciłem śpiwór, karimatę, drugi śpiwór oraz namiot, a jeszcze wpakuję tam ubrania na noc ciepłe i mniejszy plecak, żeby małe rzeczy mi nie latały po tym wielkim plecaku. Jestem już w lesie, w drodze na miejsce noclegu. Niestety, ale siła tego światła z niebieskim filtrem jest tak minimalna. To jest tak słabiutkie, delikatne światło, że widzę jedynie to, co ja mam pod nogami i na nagraniu nie ma szans, żeby cokolwiek się nagrało. Niestety telefon nie wychwytuje tego, co ja widzę. Widzę dosyć sporo, dlatego że tutaj, gdzie jestem, jeszcze dociera do mnie poświata świateł z takich przemysłowych zabudowań, które graniczą z lasem. Droga na piechotę tutaj zajęła mi około pół godziny z tym ciężkim plecakiem marynarskim na plecach. Cóż, jego jedyną bodajże wadą jest to, że ciężar układa się nierównomiernie i niestabilnie, co na pewno tylko powiększa wysiłek, który trzeba włożyć, żeby to wszystko nieść. Na początku bolały mnie plecy, teraz też trochę bolą mnie plecy, jak już siedzę. Ale co ciekawe, jak się rozgrzałem w tym marszu, to po pewnym czasie ból pleców przestał być odczuwalny. Cóż, najważniejsze, że namiot jest już rozłożony, bo tym razem jest to namiot, następnym razem prawdopodobnie będzie to hamak.
Zjadłem posiłek. No i jeszcze jakąś mniej więcej godzinę prawdopodobnie posiedzę, zanim położę się spać. Nie dzieje się tutaj nic nadzwyczajnego, nic nowego. No było słychać te strzały w oddali. Znaczy nie wiem, czy to są strzały. Chciałbym, żeby ktoś kiedyś mi wyjaśnił jednoznacznie, czym są dźwięki brzmiące jak strzały nocą w lasach, które głucho niosą się echem w przestrzeni leśnej. Słychać też pociągi, bo niedaleko jest linia kolejowa oraz jednostajny, niezbyt głośny, ale ciągły, jednostajny dźwięk jakby jakiegoś technicznego urządzenia, jakiegoś, ja nie wiem, jak, czy, czy to może być jakiś transformator, nie mam pojęcia, jak to nazwać. Zaczyna się robić trochę chłodno, no ale cóż, jak zrobi się chłodniej, trzeba będzie dołożyć do tego małego ogniska. Jest dosyć sucho. Nie było problemu z rozpaleniem tego ogniska z użyciem jednej zapałki, i to zwykłej i niesztormowej, to znaczy jednej zapałki. Zużyłem około pięć zapałek. Natomiast bez żadnej gazety, żadnej dodatkowej podpałki, jedynie podpalając kupkę cienkich, suchych patyczków. Jestem tym razem na tyle niedaleko zabudowań i miasta. Niestety, że o tej dwudziestej pierwszej trzydzieści słychać jeszcze jakieś rajdy samochodowe i tego typu dźwięki. Ale czym głębiej w noc, tym będzie ciszej. Wyłączam zaraz telefon, ponieważ z powodu prawdopodobnie niskiej temperatury szybko leci bateria, mam pięćdziesiąt pięć procent. A dobrze by było, żeby rano jeszcze funkcjonował. Przed położeniem się spać ubierałem się dodatkowo. Muszę przyznać, że Chłód tej nocy nie był jakimś szczególnym problemem. Chociaż nie było mi też za ciepło. Polecam przekonać się osobiście, jaki kto ma komfort termiczny, w jakiej temperaturze, nocując gdzieś w warunkach, gdzie jest w każdej chwili w stanie pieszo, bez problemu wrócić się do domu. Natomiast mój sen zakłócały inne zdarzenia. Myślałem, że nie wydarzy się nic nadzwyczajnego, że nic nowego mnie nie spotka. A jednak to jest właśnie interesujące w takich noclegach, że zawsze może być jakaś niespodzianka. Przede wszystkim przebudziłem się, bo usłyszałem wzmożony ruch samochodowy. No, stąd droga może być, ja wiem, kilometr stąd. Jakaś droga, drogi. Nauczony doświadczeniem pomyślałem sobie, że musi być ranek bądź wczesne godziny poranne, ponieważ to wtedy zwykle robi się głośniej i ponownie słychać takie rzeczy jak właśnie samochody. Jakież było moje zdziwienie, jak okazało się, że jest druga siedemnaście w nocy. Więc cóż to był za wzmożony ruch samochodowy w takiej dość ustronnej okolicy, można się tylko domyślać. Po chwili, nim zdążyłem zasnąć, usłyszałem dźwięki pochodzenia zwierzęcego najprawdopodobniej, które słyszałem też przed chwilą, ale krócej. Bardzo dziwne. Niestety nie mam pojęcia, co to było, pomimo tego, że studiowałem różne takie nieoczywiste dźwięki zwierzyny leśnej, jakieś nagrania dla myśliwych i tak dalej. Ale to był dźwięk w równych odstępach czasu krótkich, który brzmiał jak jakby jakieś zwierzę dosyć duże chciało nawoływać piskliwym głosem, ale miało jakąś, nie wiem, jak dziurawy flet, jak miało czkawkę, chrypkę, jakby coś było uszkodzone w tym, w tym, w tym instrumencie. I jakiś był to dźwiękowy dziwak. Nie wiem, czy, czy byłbym w stanie to, to naśladować. To było coś takiego. <laughs> Nie, raczej, raczej mi to nie wyszło, no bo mówię, to był dźwięk w jakiś sposób zniekształcony. Ja nie wiem, czy to był jakiś szczególny przypadek dźwiękowego dziwaka, gdzie dany gatunek Normalnie ma głos nieco inny. Czy też to było w normie? No ja bym obstawiał, że to było jakieś zwierzę jeleniowate. No ale niestety nie wiem. Z termowizją wtedy nie wyszedłem. Termowizji zapomniałem wyłączyć, była tylko w stanie, w stanie wyciszenia, wygaszenia, ale nie wyłączona zupełnie w nocy. Co okazało się fatalnym błędem, bo mimo że nadal działa, to bateria jest na krytycznie niskim poziomie. Teraz jest, znaczy ja wyszedłem z namiotu z pełnym pęcherzem o czwartej trzydzieści pięć. W tym momencie jest po piątej rano. I też po raz pierwszy użyłem petardy hukowej. Mam ze sobą zawsze dwie petardy hukowe. Użyłem, ponieważ słyszałem w bliskiej odległości duże, ciężkie zwierzę, pukanie, sapanie, musiał to być dzik. No i ten dzik, jakby nie było dźwięku ucieczki, kiedy standardowo ryczałem. No potrafię ryknąć jak naprawdę dzikie zwierzę, że niesie się to jak ryk niedźwiedzia echem przez las, ale yy, też nie, nie było zauważalnego rezultatu. Ja mam jeszcze resztki kiełbasy, która być może smakowicie pachnie po wczorajszym wieczorze i nie chciałbym się znaleźć w sytuacji, gdzie ogromne, ważące kilkaset kilogramów zwierzę podchodzi tak blisko, że w momencie, kiedy wpada w panikę, zostaje zdeptane na miazgę. Nie wiem, czy były takie sytuacje, ale nie chciałbym, żeby po raz pierwszy taka sytuacja zdarzyła się właśnie mi. Cóż, już prawdopodobnie nie będę kłaść się z powrotem, a może będę. Koło siódmej rano powinno się robić widno. Dopóki nie zrobi się widno, nie ruszam się stąd. Moje pytanie do rozmaitych biwakowców, bushcraftowców, survivalowców jest takie. Po co wy zazwyczaj bierzecie jakieś żelazne kociołki, piecyki i jakieś szpeja, które przecież też ważą i prawdopodobnie bierzecie wodę, bo rzadko kiedy można pozyskać gdzieś wodę faktycznie, no czasami rzeczywiście można, ale na takie, jakąś jedną noc to I rzadko jest możliwość, też często nie ma to sensu. To dlaczego wy nie weźmiecie jakiegoś takiego termicznego, termicznej butelki, termosa i czegoś takiego, gdzie jest przygotowany ciepły napój, tylko bawicie się koniecznie w gotowanie w jakichś kubeczkach na, na ognisku, bo się naoglądaliście u innych, że inni też w kubeczkach żelaznych gotują na ognisku, a potem te kubeczki są całe spalone. No czy, czy, czy wam się chce? Znaczy, no wam się na pewno chce, tak? Ale ja klimatu czajniczkowania i kubeczkowania nie czuję i, i w takim wypadku wolę po prostu i, i tak nieść ciężar, mając już tam ciepłe picie. Dlaczego dla mnie noc w lesie w towarzystwie to nie jest noc w lesie? No dla mnie to się nie liczy. Oczywiście wielokrotnie, bardzo wielokrotnie ja nocowałem w lasach w jakimś towarzystwie, tam w dwójkach, czy nawet w większych grupach. I lubię takie noclegi, takie wypady. Natomiast dla mnie to się kompletnie nie liczy jako noc w lesie, no dlatego że powiedzmy tak, no, człowiek jest raczej, no, raczej zwierzęciem grupowym, stadnym, społecznym. No i w momencie, kiedy przebywa w grupie, nawet w te dwie osoby, no to atmosfera psychiczna zupełnie się zmienia. No przede wszystkim całą noc są jakieś rozmowy na tematy, które nie są w ogóle związane z tym bieżącym, bezpośrednim otoczeniem dzikiej przyrody. No i też mnóstwo osób odczuwa towarzystwo choćby jednej osoby, chyba że jest to jakiś chory psychicznie psychopata, no jako po prostu jakąś otuchę, jest im raźniej. Natomiast kiedy człowiek wybiera się na taki nocleg sam, to jest, że tak powiem, wystawiony na pełną ekspozycję własnego mózgu, ale też może doświadczyć różnych takich wręcz pierwotnych swoich odruchów, sposobu postrzegania, tak jak inne zwierzęta, które przebywają w lesie. I dlatego myślę, że zabieranie ze sobą ludzkiego towarzystwa na taki nocleg Coś takiemu wypadowi odbiera. Zdecydowanie. Ja nie jestem przeciwny wypadom w grupie, chociaż obecnie to już raczej wolę dwie osoby, jak ewentualnie trzy. I chętnie korzystam z takich wyjazdów, ale na cele no, takiego pogłębionego doświadczenia przyrody i rzeczywistości to zdecydowanie polecam samotność po prostu. W żadnych innych warunkach nie ma możliwości w takim skupieniu doświadczyć chociażby dźwięków z otoczenia.